W ponury poranek jest bardziej potrzebny niż filiżanka kawy. Napełnia nas radością i energią na cały dzień. Buduje więzi, które pozostają z nami na całe życie. Szczery tworzy atmosferę miłości i udziela się wszystkim wokół. Okazujemy nim najwspanialsze uczucia: zaufanie, radość, życzliwość, miłość. Jest językiem zrozumiałym dla każdego bez względu na wiek. Jest uniwersalny dla wszystkich kultur. Doktor Iwona Cierplikowska zna potęgę uśmiechu. Zajmuje się nim od ponad 25 lat. Sama jako dziecko miała leczone zęby bez znieczulenia. To stało się powodem jej fobii przed gabinetem dentystycznym. Dlatego została stomatologiem i stworzyła Primadent. Celem było leczyć pacjentów tak, jakby to ona sama siedziała na fotelu dentystycznym. Doktor Iwonie i zespołowi zależy na zaufaniu pacjentów. Dlatego cały team kliniki stanowią doświadczeni profesjonaliści, którzy chcą, by pacjent rozumiał proces leczenia. Praca stomatologów powinna przywracać pacjentom swobodę jedzenia, zwracać im pewność siebie. Na całym zespole ciąży ogromna odpowiedzialność. Pacjenci muszą wiedzieć, że mogą z zaufaniem oddać się w ręce lekarzy kliniki, których wiedza, profesjonalizm i pasja będą gwarancją dobrze przeprowadzonego leczenia. Lekarze wierzą, że każdy uśmiechnięty pacjent, i mały, i duży, dzieli się swoją radością dalej ze światem. Primadent to jedna z nielicznych klinik w Polsce zapewniająca pełną kompleksowość leczenia. Dzięki rentgenom, mikroskopom i kamerom wewnątrzustnym przy każdym stanowisku pacjenci mogą zobaczyć to, co zwykle widzą tylko lekarze. Znieczulenia komputerowe zapewniają bezbolesność i komfort wykonywanych zabiegów. Stomatologia to dziedzina, która w ostatnich latach rozwinęła się najbardziej ze wszystkich innych pokrewnych gałęzi medycyny. Chcąc korzystać z najnowocześniejszych zdobyczy technologicznych i technologii cyfrowych, zespół Primadentu szkoli się nieustannie. Stosowanie Digital Smile Design pozwala precyzyjnie zaplanować i zwizualizować efekt końcowy leczenia. Pacjent nie musi sobie nic wyobrażać. Ta metoda eliminuje niezadowolenie ze spodziewanych wyników, ponieważ już przed leczeniem wiadomo, jak będzie wyglądał efekt. Dzięki skanerowi wewnątrzustnemu powstają wirtualne i trójwymiarowe wizualizacje zębów i zgryzu. Do kliniki Primadent przyjeżdżają pacjenci z całej Polski i z zagranicy, a dzięki ich uśmiechom po zakończonym leczeniu dr Iwona czuje, że taka praca ma sens i znaczenie. Czytała Krystyna Czubówna.